Ile węglowodanów jesz przy hipoglikemii? Tyle, ile trzeba, czy za dużo? Igłę zmieniasz po każdym użyciu, czy rzadziej? Glukagon nosisz ze sobą, czy leży w domu? Zobaczymy dzisiaj, jak odpowiadaliście na te i inne pytania wy. Powiem, jak robię ja oraz powiem, jak powinno się robić. Będzie zatem sporo o grzechach i błędach cukrzyków. Zaczynamy! Cześć moi drodzy, z tej strony Maciej, kanał Nie Słodzę. Zapytałem Was niedawno w ankietach na Instagramie oraz na Facebooku o takie Wasze przyzwyczajenia związane z cukrzycą. No i okazuje się, że nie wszyscy robimy wszystko tak samo. No i dzisiaj sobie to omówimy. Powiem Wam, jak robię ja, jak powinno się robić i jak robicie to Wy według ankiet. Tradycyjnie zapraszam Was do zostawienia łapki w górę i subskrybowania kanału Nie Słodzę. Zaczynamy. Pierwsza sprawa. Czy liczysz tylko wymienniki węglowodanowe, czy węglowodanowe oraz białkowo-tłuszczowe? Tutaj aż 70% z Was odpowiedziało, że liczy tylko wymienniki węglowodanowe, a 30% węglowodanowe i białkowo-tłuszczowe. A jak to wygląda u mnie? No szczerze mówiąc, różnie. Ja liczę zawsze wymienniki węglowodanowe, no bo inaczej nie bardzo wiedziałbym, ile mam podać sobie insuliny na dany posiłek, więc jest to dość oczywiste. Jednak od kiedy jestem na pompie insulinowej, no to liczę również wymienniki białkowo-tłuszczowe, ale tutaj niestety nie zawsze. Wymienniki białkowo-tłuszczowe liczę tak naprawdę tylko wtedy, kiedy wiem, że na pewno uwzględnię je w szacowaniu dawki insuliny, co nie dzieje się w sumie tak często. Przykładowo, kiedy na jakiś posiłek jem tylko białko i tłuszcz, jak na przykład kiedy jem tatara, steka czy na przykład, nie wiem, kiełbasę z grilla, no to wtedy szacuję mniej więcej ilość wymienników białkowo-tłuszczowych i w związku z tym podaję odpowiednią dawkę insuliny. I robię to również wtedy, kiedy w danym posiłku jest sporo białka i tłuszczu, a węglowodanów jest niewiele. Jak na przykład kiedy jem, nie wiem, tortillę czy na przykład tatara, ale z odrobiną pieczywa. No to wtedy wychodzi tak niewiele insuliny na same węglowodany, że muszę podać też dodatkowo insulinę na białko i tłuszcz, żeby ogarnąć poziom cukru tak 2-3 godziny po jedzeniu. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat obliczania dawki insuliny na wymienniki białkowo-tłuszczowe, to teraz w górnym rogu pojawił Wam się odnośnik do filmu na ten temat. W moim szpitalu przyjęła się taka reguła, że insulinę na wymienniki białkowo-tłuszczowe podajemy dopiero wtedy, kiedy w danym posiłku są minimum 2 wymienniki białkowo-tłuszczowe. Druga sprawa. Igły w penie. Czy używasz jej raz, czy wiele razy? Tutaj była druzgocąca przewaga osób, które używają jednej igły do pena wielokrotnie, bo aż 75% z Was tak odpowiedziało i tylko 1/4 z Was używa igły jednorazowo. A jak robię ja? No w sumie w tej chwili pena z insuliną używam bardzo, bardzo rzadko, bo jak wiecie, od 3 lat jestem na pompie insulinowej, więc nie muszę, no chyba że pompa ma akurat awarię.
Jednak ja przez 5 pierwszych lat z cukrzycą byłem właśnie na penach, no i co nieco o tym wiem i mam też swoje grzeszki. Otóż ja od samego początku nie używałem igły jednorazowo, trochę z lenistwa, no a trochę też z oszczędności, bo jednak te igły są dość drogie, a czasem nawet ciężko je dostać od ręki w aptece. A jak wyglądają zalecenia? No niestety, ale tylko 25% z Was robi prawidłowo i zmienia igłę po każdej iniekcji. Pamiętajcie, one są jednorazowe i powinniśmy igły zmieniać za każdym razem po jej użyciu. Jednak ja wiem, skąd wynika to, że Wy tak robicie i czemu ja tak robiłem. No przede wszystkim, tak jak mówiłem, to cena igieł, a druga sprawa to, że kupując insulinę dostajemy do niej śmieszne ilości igieł, więc to się czasami po prostu samo prosi, żeby jedną igłą kłuć się kilka razy albo nawet kilka dni. To, że nie zmieniamy igły, jest dość groźne dla nas, bo uszkadzamy w ten sposób skórę i tkankę podskórną, narażamy się na rany, zakażenia i oczywiście na to, że podamy sobie nieodpowiednią dawkę insuliny czy innego preparatu. Kolejna sprawa, którą nakładką zamykasz igłę na penie? To było dość takie niejednoznaczne pytanie, pewnie stąd takie odpowiedzi. 81% z Was zamyka igłę mniejszą nakładką, a pozostałe 19% używa tej większej. Generalnie chodziło mi w tym pytaniu o to, jak wymieniacie igłę w penie. Czy właśnie nakładając tę mniejszą nakładkę w ten sposób i wykręcacie, czy nakładacie tę większą i nią wykręcacie igłę i ją wyrzucacie. I przyznam Wam się, że ja nigdy nie używałem tej większej nakładki do wykręcania igły z bardzo prostego powodu, no bo tak jak mówiłem, prawie nigdy nie wyrzucałem igły po jednym użyciu, więc zwyczajnie po założeniu nowej igły ta większa osłonka lądowała w koszu na śmieci. No a jak powinniśmy robić? Instrukcja mówi jasno, że igieł przede wszystkim używamy tylko jeden raz i że do zdjęcia igły służy właśnie ta większa osłonka na igłę, dzięki temu jest mniejsze ryzyko ukłucia się igłą. I teraz, kto tak jak ja nigdy nie robił tego w ten sposób, no to może ze mną przybić teraz wirtualną piątkę. Kolejne pytanie, czy lancet zmieniasz po każdym użyciu, czy tylko czasami? Tutaj też była ogromna przewaga osób, które zmieniają lancet w nakłuwaczu tylko czasami, bo było Was aż 93%, a tylko 7% deklaruje, że zmienia lancet po każdym użyciu. Szok i niedowierzanie, nie wiem, jak to się robi. Ja nigdy nie miałem zwyczaju zmieniania lancetu po jednym użyciu i wyniki ankiety mnie specjalnie nie zdziwiły. Ja kiedy nie używam systemu CGM, to mierzę cukier nawet 10 razy na dobę, Więc wiecie, jakbym miał za każdym razem, po każdym nakłuciu zmieniać lancet, no to byłoby w tym zdecydowanie za dużo roboty. Jakiś czas temu na moim Facebooku prowadziłem taką małą akcję Wtorek, dzień zmiany lancetu. I namawiałem Was w tej akcji do tego, żeby minimum raz w tygodniu zmieniać lancet w nakłuwaczu, ale oczywiście najlepiej jest to robić jak najczęściej. Prawda jest taka, że te lancety w nakłuwaczach są jednorazowe, no i warto zmieniać je po prostu po każdym użyciu, żeby dodatkowo nie uszkadzać skóry i nie narażać się na różne zakażenia. A jak często Wy zmieniacie lancet w nakłuwaczu, dajcie koniecznie znać w komentarzach. Kolejne pytanie, czy przy hipoglikemii jesz tyle, ile trzeba, czy zawsze jesz za dużo? Aż 63% z Was odpowiedziało, że zawsze je więcej niż trzeba i ja również do tej grupy należę. Chociaż nie do końca tak zawsze. Jak wiecie, jednym z objawów hipoglikemii, czyli zbyt niskiego poziomu cukru, jest wilczy głód. I myślę, że osoby, które nie mają cukrzycy, miałyby całkiem spory problem, żeby to sobie wyobrazić, ale jest to taki stan, w którym włącza się tak okrutny głód, że przynajmniej ja jestem gotowy wtedy, żeby zjeść wszystko. W przypadku hipoglikemii, czyli przy cukrze poniżej 70 mg na decylitr, powinniśmy spożyć 15 gramów węglowodanów prostych, jak na przykład sok owocowy, mus owocowy czy dextro, które polecam Wam dość często na swoim kanale. Często jest jednak tak, że sok, który mamy akurat pod ręką, ma na przykład 20 czy 25 gramów cukru i kiedy go otwieramy, no to ciężko nam się powstrzymać przy hipoglikemii i wypijamy cały naraz. I oczywiście, jak wiecie, to może skutkować tym, że cukier podniesie nam się z kolei za mocno i znowu będziemy go za jakiś czas musieli obniżać, bo spowoduje hiperglikemię, no i tak w koło Maciejo. Mój sposób na to jest taki, żeby starać się po prostu dojadać mniej przy spadku cukru i najlepiej, żeby to było coś z dokładnie obliczonymi 15 gramami węglowodanów, czyli na przykład wspomniane przeze mnie już dextro, no bo to wtedy wychodzą 3 te większe pastylki, no i dzięki temu trochę trudniej jest zjeść za dużo. A jak Wam się to udaje? Dajcie znać. Kolejna sprawa i to niezwykle ważna. Czy glukagon macie w domu, czy nosicie go przy sobie? No i niestety w tym przypadku Wasze odpowiedzi, powiem szczerze, mocno mnie rozczarowały, bo aż 73% z Was odpowiedziało, że nie nosi ze sobą glukagonu, tylko niestety trzyma go w domu. I nie wiem, ile razy mam jeszcze powiedzieć, jak bardzo jest to nieodpowiedzialne. Serio, myślę, że będę Was za jakiś czas łapał na ulicy i kontrolował, czy macie ze sobą glukagon w torbie czy w plecaku, więc nie znacie dnia ani godziny. Glukagon powinniśmy zawsze nosić przy sobie. Pamiętajcie, że po wyjęciu go z lodówki możemy go trzymać przez okres 18 miesięcy, czyli półtora roku, w temperaturze pokojowej. No i po tym czasie możemy go wyrzucić i zacząć nosić nowy. W aptece dla osób z cukrzycą typu 1 glukagon jest refundowany I kosztuje dosłownie kilka złotych, więc nie może to być wymówka. A może Wam po prostu to uratować życie. Zresztą o glukagonie mam cały film na temat udzielania pierwszej pomocy, więc koniecznie go obejrzyjcie. Teraz odnośnik pojawi Wam się w górnym rogu ekranu. Mam też taką radę, żeby po wyjęciu nowego glukagonu z lodówki obliczyć, kiedy minie właśnie to 18 miesięcy i zapisać sobie tą datę na opakowaniu i wtedy będziecie wiedzieli, kiedy go wymienić. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki pomysł na film spodobał się również Wam. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jakie kwestie chcielibyście, żebym poruszył w kolejnych ankietach na Instagramie i na Facebooku, a może i w filmach. Czekam na Wasze propozycje. Mam nadzieję, że ten film czegoś Was nauczył. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrybujcie kanał Nie Słodzę. Możecie również znaleźć mój profil na Instagramie i Facebooku i widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach. Dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się ciepło, dobrych cukrów, cześć!